Ech, jak zwykle jestem spłukany. Gdybym tylko znalazł pracę. Dobra, odprężę się przy gazecie. Oho, coś dla mnie. Dobra, to ten adres. Nikt nie otwiera, zobaczmy, czy otwarte. Dziwne, otwarte, halo, czy ktoś tu jest? Może za tymi drzwiami ktoś będzie. Jednak nie jestem znowu na zewnątrz. Dobra, wracam do Auć. Chyba muszę iść tym tunelem. Uf, paw, czy ten tunel się nigdy nie kończy? Wreszcie koniec. Proszę wsiadać, podwiozę pana. Dziękuję. A co pan robi? Oho. Ja wysiadam. Co tak liczy? A.
Oh my lord.
Auć. Mam nadzieję, że ten tunel nie będzie tak długi jak poprzedni. No to już chyba koniec. A, nic nie mówiłem. Poddaję się. Uff, w ostatniej chwili. Chyba muszę się Uff, nie mam siły. Dobra, zdał pan ten test. Co? Jaki test? No ten, na który pan dał nam zgodę na przeprowadzenie, dzwoniąc na nasz numer podany w gazecie. A na co ten test? Na kaskadera w przyszłym filmie, zgadza się pan? Już odpowiadam. A ja myślałem, że będę testować hama.